Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie tutaj dzisiaj w moim gabinecie. Zobaczcie, no odświeżyłam go troszkę, przemalowałam, żeby było bardzo ładnie, bardzo przytulnie i całkiem przypadkiem, choć nie wierzymy w przypadki, ubrałam się podobnie w kolorystyką. No ale słuchajcie, nie planowałam tego. No ale jak widzicie, tak miało być. Zapraszam Was dzisiaj do omówienia energii sierpnia. Zrobię czytanie z kart Tarota dla wszystkich znaków zodiaku, ale podzielę to na znaki zodiaku żywiołów, żeby było łatwiej, szybciej i przyjemniej. Ale zanim przejdziemy do czytania, moi drodzy, chciałabym wspomnieć o tym, co zadziewa się w miesiącu sierpień. No, przede wszystkim ja to nazywam czystki. Czystki na relacjach, na przyjaciołach, na znajomych, na miłości, w rodzinie, czystki w przestrzeniach, w pracy, wszędzie, gdzie coś już nam nie służy, do końca sierpnia albo my sami zrobimy to z tym porządek, przepraszam, albo wszechświat zrobi to za nas i niekoniecznie nam się będzie to podobało, w jaki sposób to może zrobić. Już paręnaście dni temu mm, zaczynały, zaczę, zaczęła się taka, mm, taka przestrzeń, otwierała się taka przestrzeń, gdzie, gdzie tutaj wszyscy zachęcali do tego, aby robić porządki właśnie w miejscu pracy, czy w małżeństwach, czy w relacjach. Dostaję od Was mnóstwo wiadomości, gdzie nagle z dnia na dzień tracicie najlepszych przyjaciół. Mnie to też spotkało, słuchajcie. Czasami te przyjaźnie trwały wiele, wiele lat i nagle przyszło coś, co no, postawiło, postawiło Was przed, przed ścianą i, i, było takie, i było takie albo odchodzę, albo zostaję. I wiem, że jest to bardzo trudny czas, bardzo trudny okres, a może być jeszcze gorzej, jeżeli Wy nie zrobicie to właśnie na swoich własnych warunkach. W ogóle zmiana miejsc pracy, czy wychodzimy z przestrzeni, w której nie chcemy być. Do mnie przychodzą tutaj do ludzie, którzy rozmawiają o swoich związkach, o swoich emocjach, o relacjach partnerskich, o pracy. No i przewija się ten sam temat. Jestem zmuszony, zmuszona podjąć decyzję. Tak będzie wyglądał, słuchajcie, cały sierpień. Więc Potrzeba jest zdecydowania, gdzie chcemy być. No, u niektórych zaczęło się to już w lipcu. Kontynuacja tego będzie jeszcze cały sierpień, ale do końca tego miesiąca, słuchajcie, macie czas na załatwianie swoich spraw po waszemu. Bo później jak wejdzie w to wszechświat, kosmos, źródło, jakkolwiek to nazwiecie, może Wam się to nie podobać, ok? Dobrze, przechodzimy sobie teraz do czytań i teraz taka mała uwaga. Eee, podzielę sobie te znaki zodiaku, e, a Wy sobie przejdziecie tutaj do opisu filmiku i znajdziecie sobie czasówkę, gdzie jest Wasz znak zodiaku. Ale przeczytam teraz, żebyście się po drodze nie zgubili. Znaki zodiaku: woda, rak, skorpion, ryby, powietrze, bliźnięta, waga, wodnik, ziemia, byk, panna, koziorożec, no i ogień, baran, lew, strzelec. Ja tu mam wszystko zapisane, żeby sobie po drodze nie zapomnieć, jak zwykle, bo ja w całym tym chaosie czytania to lubię sobie pozapominać. I jeżeli chcecie mnie wesprzeć i podarować mi wirtualną kawę, zapraszam Was na Buy Coffee to Anielskie Kropki. Bardzo dziękuję za każdy datek i przechodzimy do czytania. Najpierw, słuchajcie, woda, rak, skorpion i ryby. Co w tym miesiącu sierpień? Co w tym miesiącu sierpień? Co w tym miesiącu sierpień dla Was, moi drodzy? Dla znaków zodiaku wody. Co teraz? Co teraz? Co idzie dobrego? Co idzie dobrego dla wo-, dla wody? Miłość, słuchajcie, idzie miłość, idzie piękna miłość, idzie wsparcie, idzie cudowność dla tych, którzy jeszcze są singlami, no to radzę się bardzo poważnie rozglądać za tą miłością, za uczuciami, a jeżeli jesteście w związku, no to słoneczko Wam sprzyja. Sierpień Wam sprzyja, to się otwierają na pewno relacje. Jeżeli jesteście w związkach, w małżeństwie, no to możecie liczyć na to, że coś dźwignie się do góry. Będzie to na pewno wspaniałe, romantyczne spotkania, będą to cudowne relacje, dla niektórych będzie, że pewny etap w Waszym życiu dobiega końca. I to jest tak, jeżeli mieliście jakiekolwiek problemy w małżeństwie, ale zdołacie się dogadać, jest to cudowny dla Was czas. Ale przypominam, mamy sierpień i jeżeli nie zrobicie tego po swojemu, no to te relacje Wam się mogą rozwalić, tak?
Dla tych, którzy chcą utrzymać związek, dla tych, którzy chcą być w tym związku i tej miłości, czeka Was praca. Jeżeli, słuchajcie, jeżeli mm, no nie wykonacie tej pracy, no to nie liczcie na to, że może być lepiej, tak? Tutaj ten sierpień, mając to na uwadze, co powiedziałam na samym, po, na samym początku, jeżeli chcemy być w tej relacji i zrobimy wszystko, żeby w niej być, czeka Was cudowny, wspaniały, piękny, wspierający związek. To dla Was, jeżeli chodzi o miłość. No ale jeżeli, słuchajcie, no nie zrobicie tej pracy, no to nie liczmy na to, że coś pójdzie do przodu, do przodu, przepraszam. E, kończy się dla Was, że tak powiem, e, finanse, ale taki trudny czas finansowy. Kończy się dla Was trudny czas finansowy. Jakby sami podejmujecie decyzję, co jest dla Was ważne, co w tej pracy, jaką chcecie pracę wykonywać, a z czego możecie zrezygnować. Kończy się takim, taki, taki okres, gdzie oj, muszę patrzeć i na tą monetę z każdej strony i jednak mogę sobie pozwolić na więcej, tak? Tutaj też jakby podejmujecie tą decyzję odnośnie pieniędzy, czy mogę sobie odpuścić, czy nie mogę sobie odpuścić. Jakaś rzecz związana z pieniądzem będzie Was w sierpniu bardzo mocno kusić. Natomiast czy jest to wskazówka, aby temu ulec? No ja bym powiedziała ostrożnie. Powiedziałabym, obserwujcie. Prawdopodobnie chodzi tutaj o wydawanie większej sumy pieniędzy. Ja bym na, na to bym miała taką jedną radę. Po pierwsze, obserwujcie, dokładnie przesiewajcie informacje, które do Was docierają, czy mogę w tym sierpniu zainwestować. No ja bym powiedziała tutaj raczej nie do końca. Może być coś kuszącego, ale jednak z tych kart, które tutaj widzę, obserwowałabym to na chłodno. Nie atakowałabym, nie wychodziłabym, o, jest okazja, no to dobra, mogę teraz coś taniej albo mogę zainwestować. Tu bym była jednak bardzo, bardzo ostrożna. Tak, e, może ta decyzja, ta decyzja nieprzemyślana może nas e, kosztować i po kieszeni, i niestety migrenę, tak? Możemy mieć problemy. Dobrze, czy jakieś ostrzeżenie mamy na sierpień? Nie. Jeżeli chodzi o znaki wodne, cieszymy się w tym miesiącu rodziną, cieszymy się w tym miesiącu przyjaciółmi, mając na uwadze cały czas to, gdzie ja chcę być, z kim ja chcę być i w którym miejscu możemy być wszyscy razem. Bo tutaj przepiękna karta, która pokazuje same sukcesy, pokazuje spokój, pokazuje poczucie bezpieczeństwa, ale z tymi ludźmi, którzy są obok nas, którzy nas kochają i z którymi my przede wszystkim pragniemy być. To jest bardzo ważne. Słuchajcie, macie przepiękny odczyt na, odczyt na miesiąc sierpień, moje znaki wodne. Dużo przyjaźni, dużo cudowności, dużo wsparcia, dużo takiej energii przyjacielskiej, więc jeżeli na przykład nie macie tutaj em, takiego kierunku, w którym moglibyście podążać, zawsze ktoś przyjdzie z waszych cudownych, najlepszych przyjaciół i pokaże wam tu, popatrz, tu jest coś dla ciebie. I wtedy należy tych cudownych ludzi słuchać. Macie przepiękny sierpień. Bardzo, bardzo wam gratuluję. Dobrze, kochani, ja sobie wezmę tylko łyczka e, herbatki, bo to jest bardzo ważne dla mnie, żeby nie paść z pragnienia. Mm. Mm, dobra. Teraz powietrze. Witam, witam wszystkich znaki zodiaku powietrza. Dla przypomnienia są to bliźnięta, waga i wodnik. Często mówicie, że wodnik kojarzy Wam się z wodą, ale to nie jest znak wody, tylko znak powietrza. Co tam dla Was, moi drodzy, w miesiącu sierpień? Co tam dla Was, moi drodzy, w miesiącu sierpień? Niech tutaj opiekunowie nam powiedzą. Słuchajcie, jeżeli chcecie też indywidualny rozkład na miesiąc sierpień, zapraszam Was bardzo serdecznie, dajcie znać. No i mamy kartę, która mówi nam o tym, o tych nowościach. Właśnie taki jest sierpień. On wymaga od nas, abyśmy porzucili znowu to, co nam nie służy, ale już naprawdę serio i w zaufaniu rzucili się w nowe, bo w tym starym jednak nie do końca jesteśmy doceniani i czy zależy to od związku, czy zależy to od pracy, już gdzieś nam się wyczerpały takie zasoby, powiedziałabym. Idźcie odważnie w to, co jest nowe, idźcie odważnie w to, co może Wam piękne, piękne rzeczy przynieść, jeżeli jeszcze macie tutaj siłę i wolę decyzyjności, bo pamiętajmy o tym, co mówiłam na początku, jeszcze mamy nad tym kontrolę, możemy sobie wybrać. A w sierpień jest taki, że jak przyjdzie wszechświat i powie, no raz dostałeś, dostałaś szansę, nic z tym nie zrobiłeś, nie zrobiłaś, drugi raz dostałaś szansę i trzeci i co? I nic. A za czwartym razem szansy nie będzie, tylko przyjdę ja, wszechświat i zrobię to po swojemu. I może Ci się nie podobać. Tak, um, słuchajcie, drogie, mm, drogie znaki powietrza, Wy macie tutaj fałszywy obraz siebie, po prostu. Wam się wydaje, mm, że nie macie wyjścia, tylko być z kimś, być w tej pracy. Mm, wydaje Wam się, że macie związane ręce. Mm, I, i, i przychodzi takie słowo, że nie ma takiej siły, która jest w stanie was zatrzymać. I miesiąc sierpień będzie dla was takim faktycznie sprawdzianem. Jak na siebie patrzycie, jak sami siebie odbieracie. Tutaj bardzo ważne jest patrzenie na siebie w lustrze i mówienie sobie, dasz radę. Przecież już tyle przeszłaś, tyle przeszedłeś. Nie ma rzeczy, nie, żeby cię zatrzymała, tak? Idziemy do przodu, bierzemy, tak? Tu już nie ma ryzyka, idziemy po wolność, tak? Dokładnie, mamy przepiękną kartę, która mówi nam o tym, że ewoluujemy w tym sierpniu, że zaczynamy świecić swoim własnym światłem, co dla wielu, dla wielu innych nieprzychylnych wam ludzi em, będzie znaczyło to, że jesteście dla nich zagrożeniem. E, trudno, no to jest ich. E, tutaj bardzo mocno jest wskazane, aby iść za głosem swojego serducha, za głosem swojej głowy, tej mądrości, dzielić się tą wiedzą, nawet jeżeli komuś się nie podoba. E, Ludzie w sierpniu, ci nieprzychylni dla was zawsze będą zazdrośni o to, co wy potraficie, a czego oni nie potrafią. Zobaczycie, że ci ludzie w sierpniu zaczną się od was odsuwać. I można za to tylko dziękować źródłowi, źródle Bogu, Bogu, jakkolwiek go nazwiecie, że robi porządki w waszym życiu. Wy sami możecie te porządki zrobić pod warunkiem, że zobaczycie, że no właśnie nie ma sytuacji bez wyjścia. Co z tego, że tracicie w tym momencie przyjaciół? To nie są przyjaciele, ok? Skoro oni są zazdrośni o wasz rozwój, zazdrośni o to, co wy wnosicie do świata, to to nie jest przyjaciel. Przyjaciel powinien wesprzeć, tak? I właśnie kolejna rzecz. Bardzo mocno dbacie w miesiącu sierpień o swoją przestrzeń, o swoją ochronę, o to, aby nie dać się zaatakować i słownie, i czasami fizycznie, bo tutaj gdzieś słyszę też jest przemoc jakby fizyczna, więc jeżeli to się dotyczy kobiet czy też mężczyzn, którzy w rodzinie, w partnerstwie ulegają przemocy fizycznej, no czas najwyższy, nie? Czas najwyższy skończyć z tym, mimo tych lęków i strachu, co ja teraz zrobię, gdzie ja teraz pójdę. Sierpień was ochrania, sierpień was pilnuje, więc do dzieła, drodzy, drogie. No tutaj w sierpniu ratujecie też swoje samopoczucie, swoje życie. To jest bardzo ważne. Nie dajcie się sprowokować, nie dajcie się tutaj zniszczyć, można powiedzieć. I ostatnia karta, szóstka pentakli, piękna. Ile otrzymujesz, tyle dajesz. Ile dajesz, tyle otrzymasz. Jest równowaga taka. Jeżeli dasz od siebie, to i dostaniesz. Bardzo piękne podsumowanie, dzielenie się i otrzymywanie. Pamiętaj, że możesz liczyć na pomoc i pamiętaj, że inni potrzebują Twojej pomocy. Sierpień właśnie jawi się dla Ciebie w ten sposób. Dziękuję Ci bardzo, bardzo Ci dziękuję za obecność Twoją. Zapraszam teraz znaki ziemi, zapraszam teraz znaki ziemi, byk, panna i koziorożec. Byk, panna i koziorożec. Bardzo Was serdecznie witam. Mam nadzieję, że słuchaliście początku odnośnie sierpnia, o rezygnacji z niektórych relacji, miejsc i pewnych rzeczy. A zobaczmy, co ten sierpień ma dzisiaj dla Was. Słuchajcie, ja sobie tylko zmoczę gardełko, bo się troszkę wcześniej nagadałam. Byk, panna, koziorożec. Co dla Was w miesiącu sierpień? Piękna karta rozwoju. Idziecie do góry. Piękna karta mm, trzymania się swojego zdania, mm, takiego nawet tupnięcia nogą. Ja bardzo lubię mówić o tej karcie, że, że to jest takie pierdyknięcie nogą, czyli to jest moje, koniec, to jestem ja. W tym momencie ja mam rację, bo masz rację. Jest też taki rozwój w sierpniu, zainwestuj w siebie w ogóle, w swój samorozwój, w to, aby też głosić swoje słowa głośno. Wtedy, kiedy masz rację, wtedy, kiedy wiesz, że możesz coś mądrego powiedzieć. Bardzo, bardzo piękna, bardzo piękna karta. Jest oczywiście również karta współpracy. Prawdopodobnie dotyczy się to pracy. Tam też należy w sierpniu może zrobić porządki, no bo sierpień jest taki właśnie, gdzie dokonujemy wyboru, z kim chcemy pracować, w jakich relacjach chcemy być. To też dotyczy pracy i przyjaciół. Z kim warto być, z kim warto się trzymać, kto będzie mnie słuchał, kto zrozumie moje słowa. Czy, czy jeżeli ja mam jakiś w pracy nowy projekt, tak, czy mogę coś zrobić, z kim mogę to zrobić, kto ze mną poleci razem na tych skrzydłach, a kto mi te pióra potarga. Możesz też czuć troszeczkę w sierpniu taki niedosyt. Niedosyt, ale czego czujemy niedosyt? Niedosyt, niedosyt takich funduszy, mhm. Niedosyt, niedosyt materialny. Pamiętaj o tym, co już masz, co udało Ci się zyskać A począwszy od tej karty pierwszej, która nam wyszła, że mm, zacznij mówić, e, niech Twój głos będzie słyszany, niech Twoja mądrość będzie słyszana, może czas najwyższy zawalczyć o ten większy pieniądz, tak? Pokazać słownie, że Ci się należy, bo tak zwane ciche myszki wolą siedzieć pod miotełką, żeby tam przypadkiem czegoś nie stracić, a może to jest czas najwyższy, aby podjąć decyzję, albo w tej pracy uda mi się jeszcze coś więcej zyskać, albo dziękuję bardzo i wychodzę, nie? I szukam czegoś nowego, albo szukam ludzi, z którymi mogę robić bardzo fajne, ciekawe rzeczy. No ten sierpień, tak jak mówię, jeżeli mam okazję, jeżeli mogę zadecydować samemu, to będę o tym decydować do końca sierpnia, bo jeżeli nie, no to jednak przyjdzie ten wszechświat i powie, kurde, nie w tym miejscu, nie z tymi ludźmi, nie ten pieniądz, a tobie się już może to nie podobać. Zobacz, co masz, zobacz, co masz i co możesz z tym zrobić. Natomiast energia tutaj pokazuje, żeby walczyć o swoje, bo macie przepięknego króla, który jest osobą reprezentacyjną, osoby, która jest na właściwym miejscu, która ma swoje zdanie, która się pali do roboty, która wie, jak to robić, ma za sobą pięknego, potężnego lewa, czyli takiego ducha, który nakazuje, no idź po swoje, czego ty się boisz, tak? Jeżeli tego nie zrobisz, to nie będzie fajnie. No i karta, która mówi o tym, że trzeba działać szybko, że trzeba się przypomnieć szybko, że trzeba się pokazać teraz, w tej chwili. Ten sierpień jest dla Ciebie takim miesiącem walczenia o swoje. I karta na podsumowanie. Obserwuj uważnie otoczenie, wszystko, co się dookoła Ciebie dzieje. Działaj w taki chłodny sposób, taki mm, zobacz więcej. O, zobacz więcej, patrz ludziom na ręce, słyszę. Też jest bardzo ważne, żeby wyprzedzić ich ruch, żeby wyprzedzić to, co mogą zrobić za Twoimi plecami. Dziękuję Ci serdecznie, bardzo Ci dziękuję, że, że jesteś ze mną. Znowu łyczek, słuchajcie. I witam ogień. Witam ogień, dzień dobry. Znaki zodiaku ognia, baran, lew i strzelec. Co dla Was dzisiaj? Baran, lew i strzelec. Baran, lew i strzelec. Dziś sierpień. I co do końca tego sierpnia może się wydarzyć? Tasu, tasu.
Tasu, tasu. Słuchajcie, jeżeli chcecie e, taką e, oj, rozpiskę na miesiąc sierpień dla Was tylko indywidualną, też Was do siebie zapraszam. Zapraszam też na sesję online. Otwieram kalendarz na miesiąc sierpień, także zapraszam. Miłość! No jak pięknie Wam się tutaj ten sierpień zaczyna, ale to jest miłość własna, słuchajcie. Pokażę Wam tą kartę. As kielichów. Mamy kielich, wlewamy do tego kielicha miłość własną. Słuchajcie, to my sobie musimy w tym miesiącu wlać, to my sobie musimy dać, to my sobie musimy e, tą miłość, to wszystko co najpiękniejsze dać samemu sobie. To jest bardzo ważne na dzisiaj. E, I emanować. Emanować tą miłością wszędzie i dla każdego, kto zasługuje. Tak, wychodzimy z sobą, słuchajcie, z całą tą naszą emanacją całego naszego jestestwa, całej tej naszej istoty, wychodzimy w świat i po prostu miesiąc sierpień jest dla ognistych znaków, słuchajcie. Świecimy, olśniewamy, robimy wszystko. Może nie wszystko specjalnie, bo my będziemy bardzo widoczni w miesiącu sierpień, ale emanujemy tą miłością, tą odwagą, światłem, wspaniałością, mądrością, bo tu są przepiękne karty, które pokazują nam, że to należy w miesiącu sierpień robić. Słuchajcie, znowu taka energia bardzo cudowna, młoda, taka energia, energiczna energia, masło maślane, energiczna energia, którą będziemy emanować, którą będziemy, będziemy w ogóle w takiej lekkości. Dlatego mówię, że my, bo ja też jestem ognistym znakiem. E, no i czas się dostosować do tych wskazówek. Niektóre słyszę, niektóre obciążenia już gdzieś tam zeszły z Was. Mm, i w ludziach, i w związkach. Niektórzy poczuli się wolni, mniej przytłoczeni, więc należy teraz korzystać z tego, że nic Wam nie wisi na barkach. A jeżeli wisi, no to czas najwyższy w tym sierpniu to wywalić. Ojejku, macie spełnienie planów, macie spełnienie jakichś pragnień, marzeń, czy drobnych, czy dużych. Przepiękna energia, słuchajcie, w tym miesiącu dla Was. Wykorzystajcie ją na maksa. Mamy tutaj też taką postać jak wisielec, więc tak czy siak ten sierpień zmusi te ogniste znaki do tego, aby się w pewnym momencie zatrzymać i jeszcze raz spojrzeć na to, co jest, na to, co było, na to, co może być. Jakby stoicie przed wyborem, no dobra, no, To czy ja dalej tak chcę? Czy ja dalej chcę być w tym miejscu? Czy ja dalej chcę być z tą osobą, tak? Obojętnie, czy to jest rodzina, związek, czy przyjaźń. Mamy zatrzymanie się i gdzieś tam jeszcze przemyślenia tych spraw, które gdzieś nas bodzą, które gdzieś nas jeszcze dotykają, mimo że mamy przepiękny sierpień, mimo że ta energia do nas spływa cudowności, ale coś z przeszłości jeszcze będzie nas tak wiercić w brzuszek i kuło i z tym należy zrobić sobie porządek. Mamy finanse, słuchajcie, w sierpniu mimo wszystko trzeba zasuwać. Trzeba zasuwać, yy, jakby to powiedzieć, może nie ciężko, ale sobie tak rozplanować, żeby ten pieniądz był. Nie chodzi o to, że będzie kiepsko, raczej będzie bardzo dobrze, bardzo fajnie, ale w momencie, kiedy sobie usiądziemy i dokładnie wszystko rozplanujemy, bo ta energia pieniądza e, ostatnio może się nie trzymać znaków e, ognistych, natomiast jeżeli sobie wszystko układacie i dacie sobie wolność w tym, to zacznie do Was spływać jak najpiękniej, jak najbardziej. Sierpień, poczucie opieki, poczucie bezpieczeństwa, zaopiekowania, e, sierpień dla Was poczuciem ochrony, cudowne czytanie dla znaków ognia, przepiękne. Bardzo mocno tutaj ściąga mnie w tym rysunku na pewien wzór, ja tu widzę tatuaż, e, więc jeżeli ktoś chciałby, planuje tatuaż pierwszy, czy drugi, czy trzeci, w sierpniu jest to obowiązkowa energia, która jeszcze dodatkowo Was wypełni, napełni. Jest to dobry czas na to, żeby jakiś sobie wzór wykonać. Dziękuję Wam za to, że dzisiaj byliście ze mną. Jeżeli chcecie postawić mi wirtualną kawę, zapraszam do Buy Coffee to Anielskie kropki. Link macie w opisie filmiku i obserwujcie tutaj ten kanał, obserwujcie stronę Anioły Mówią. Wszystkie dane macie w opisie. Dziękuję Wam jeszcze raz, że ze mną byliście i do zobaczenia i usłyszenia. Pa, pa!